Widziałam takie różne rzeczy, że tak naprawdę dzisiaj nie jest w stanie mnie nic zaskoczyć.
Zaskakuje bardzo często nas ludzka bezmyślność.
Tutaj trzeba być bardzo dobrym psychologiem.
Nigdy nie da się wyłapać wszystkiego.
Warszawskie lotnisko Fryderyka Chopina. Dziennie wylatuje stąd i przylatuje 25 tysięcy osób. Rocznie odprawianych jest prawie 10 milionów pasażerów.
Zwracamy się z uprzejmą prośbą o niepozostawianie bagażu bez opieki.
Wielkie liczby to też wielka odpowiedzialność dla tych ludzi, celników. Są tu po to, by nie dopuścić do przemytu narkotyków, broni czy chronionych gatunków zwierząt.
Do you have some souvenirs?
Celnicy na lotnisku są niemal niewidoczni. Tak wygląda ich praca. Za lustrem weneckim obserwują i typują podejrzane osoby. To pierwszy raz, kiedy kamera towarzyszy im przy pracy. Pracy, w której liczy się doświadczenie, ale i intuicja. Nie ma reguły na to, kto zostanie skontrolowany. Na pewno natomiast kontroli zostanie poddana osoba, która choćby sprawia wrażenie zdenerwowanej. Loty spoza Europy kontrolowane są jeszcze dokładniej, bo pomysłowość przemytników nie zna granic.
Dwie panie postanowiły przewieźć sobie 650 żółwi z południa Europy na teren Unii Europejskiej i zapakowały je żywcem, tak jak normalnie ziemniaki, do dwóch walizek i nadały to jako bagaż zasadniczy.
To miejsce na lotnisku, w którym gromadzone jest to, co próbowano przemycić. W zdecydowanej większości to zagrożone gatunki zwierząt.
Skórę z lamparta, torebka z krokodyla, wydra, ząb hipopotama, czaszka z krokodyla, skóra na przykład z pytona. To jest medycyna chińska. A to jest po prostu noga słonia. Tutaj mamy skórę z niedźwiedzia.
Próby takich przemytów liczy się w setkach, tylko na samym lotnisku, tylko w ciągu jednego roku. Przemytnicy zrobią wszystko, żeby zarobić.
Mamy na przykład 8 papug, żywych, które były przewożone w tak skonstruowanej klatce. Ktoś tą klatkę zrobił samodzielnie, z której wystawały druty. Wykończenia były z ostrej, nieobrobionej blachy. Gdy otworzyliśmy tą klatkę, wyjmowaliśmy papugi, które miały wydłubane oczy, popcinane palce. Praktycznie rzecz biorąc, jak trafiły do ogrodu zoologicznego, 4 z nich od razu Zmarło.
Ale również bywają takie błędy, że no niestety no typujemy daną osobę do kontroli, licząc na to, że jej zachowanie wskazywałoby na to, że będzie to tak zwane dobre trafienie, że ta osoba, postępując niezgodnie z przepisami, coś przemyca w bagażu, natomiast później okazuje się, że nie. Więc my też się mylimy. Jesteśmy tylko ludźmi.
Tylko w zeszłym roku funkcjonariusze celni dokonali ponad 200 tysięcy odpraw celnych. Pobrali ponad 800 milionów złotych opłat celno-podatkowych. Zatrzymali ponad 70 tysięcy sztuk towarów podrabianych na kwotę prawie 4 milionów złotych. Ale największe wyzwanie celników to znaleźć narkotyki, bo na nich przemytnicy zarabiają najwięcej. Cena kilogramowej paczki kokainy w momencie udanego przerzutu wzrasta dziesięciokrotnie, często nawet do 2 milionów złotych. A to najskuteczniejsza broń w walce z przemytnikami narkotyków. Oto dowód. Do tej walizki wsadzamy fiolkę z zapachem narkotyków.
Ona jakby czuje, to idzie bez pudła, jak to się mówi. Ta suczka jest wyjątkowo bystra i można jej naprawdę zaufać.
Myli się czasami?
Do tej pory się jeszcze nie pomyliła.
Funkcjonariusze operacyjni, którzy nie mogą pokazać twarzy, otwarcie przyznają, że praca celnika narażona jest na liczne pokusy. To jest tylko stereotyp, że ludzie wręczają wam łapówki?
Nie tylko stereotyp, no, doświadczyłem tego osobiście niejednokrotnie. Próby wręczania łapówek zdarzają się tutaj dosyć nagminnie. Obywatel kraju azjatyckiego próbował mi wręczyć korzyść majątkową w postaci znacznej kwoty pieniędzy, po prostu abym potwierdził mu przywóz dewiz do Polski. To znaczy, no, próbują po prostu ulegalnić swoje dochody w ten sposób.
Kolor niebieski, wyświetla nam się metal.
Mhm.
Prawda? Tu widzimy jakąś sprzączkę, tu widzimy jakieś guziki, suwaki.
Trochę zwichnięcie zawodowe. Jest tak, że rzeczywiście jak przechodzę tutaj po tej hali, patrzę się na podróżnych i sobie tak myślę, no te osoby nie, ale na przykład tego pana czy tą panią bardzo chętnie bym zobaczył, co ona sobie przywiozła.
Jacek Smaruj, TVN24.